Podczas Show and Tell w Warszawie mamy okazję spotykać się i rozmawiać z przedstawicielami organizatora, firmy E S S Audio. I jednym z nich jest,
Dzień dobry, Przemek Momot. Odpowiadam w firmie za rynek instytucji kultury, tak? To znaczy za inwestycje, które jesteśmy, w które jesteśmy zaangażowani na tym rynku właśnie, tak? Czyli teatry, filharmonie, domy kultury.
no, czyli to jest, to są te miejsca, gdzie te rozwiązania, które tutaj między innymi pokazujecie, najczęściej my jako widzowie możemy potem zobaczyć. Chciałem od razu zapytać o dźwięk immersyjny, który dzisiaj tutaj między innymi zobaczyliśmy. Jakie są możliwości takiego dźwięku? Jakie są możliwości również mapowania takiego dźwięku, jeśli chodzi o wykorzystanie go podczas eventów?
Nie jestem w stanie myśleć o imersji w kategoriach samego dźwięku czy obrazu, ponieważ uważam, że w ogóle zjawisko imersji i komunikowanie sztuki, czegokolwiek poprzez imersję, ale głównie sztuki, ono jest bardzo złożone i ja uważam, że, że mamy do czynienia z jakąś taką małą rewolucją komunikacyjną. To widać w coraz większej ilości obiektów kulturalnych, gdzie imersja gości już na dobre. I...
Ale ta rewolucja, bo to jest bardzo ciekawe, co mówisz, ta rewolucja ma polegać na tym, że artyści zaczną korzystać z innych narzędzi, żeby tworzyć sztukę, czy polega ona na tym, że my jako odbiorcy, no wiadomo, zmieniamy się, ale też jakby mamy inne oczekiwania.
Mhm. Mhm. Rzeczywiście artyści sięgają po coraz bardziej zaawansowane narzędzia, które naszą percepcję troszeczkę wywracają do góry nogami, tak? I nawet powiedziałbym, że w sztukach wizualnych to chyba jest bardziej namacalne i łatwiej jest to sobie uświadomić, odczuć i doświadczyć, tak? Mieliśmy okazję być w Lightroomie w Londynie na imersyjnej wystawie Davida Hockney'ego.
Wspominaliśmy o tym w naszych newsach.
Tak, rozmawialiśmy sobie przed chwilą o tym.
Tak.
Nie, niezwykłe doświadczenie, bo tutaj imersja została użyta do tego, żeby pokazać sztukę artysty plastyka, mówiąc bardzo ogólnie, bo to człowiek, który i fotografią, i malarstwem, i animacją się zajmował, czyli jakby sztukami wizualnymi w, w, w każdym wymiarze.
No i to było wspaniałe, bo w, w ogromnej hali z dwudziestu sześciu projektorów oraz z systemu imersyjnego dźwiękowego.
Zaraz, zaraz, bo to jest właśnie ciekawe, co mówisz, bo tak, artysta, plastyk, malarz, fotografik, a ty mówisz yy, dźwięku imersyjnego.
Mhm.
Co tutaj robił dźwięk?
No, co, co robił dźwięk? To znaczy świetnie się uzupełniał właśnie obraz z dźwiękiem. Była taka scena, kiedy my jako widzowie byliśmy otoczeni ścianami hali, w której jakby ten, to, to show się odbywało, tak? No i, i, i byliśmy świadkami takiego procesu rysowania na iPadzie, który został zarejestrowany. No to jakby byliśmy świadkami powstawania jakiejś tam plastycznej, wizualnej rzeczywistości i w pewnym momencie on rysował na iPadzie deszcz. Ten deszcz był zanimowany i z systemu dźwiękowego imersyjnego ten deszcz dał się słyszeć w pewnym momencie, a jak on dał się słyszeć, to dał się słyszeć w taki sposób, że ja się odruchowo skuliłem, bo miałem wrażenie, że spadnie na mnie za chwilę woda. Znaczy to, to, to było tak wciągające, tak realistyczne.
W sztukach wizualnych, film, teatr, telewizja, to mówi się, że właśnie dźwięk jest szybszy.
Jest, jest. I te, te, tę moją taką całkowicie spontaniczną reakcję wywołała właśnie ścieżka dźwiękowa, tak, do, do tego.
U nas właściwie takiej stałej wystawy jeszcze chyba nie ma, czekamy na taką.
Mhm.
Natomiast no, wszyscy, którzy mieli okazję to zobaczyć, są pod dużym wrażeniem tego czegoś.
No bo to jest zupełnie inny kontakt, nie wiem, z dziełem, ze sztuką, tak. On ma jakąś taką bardzo dynamiczną strukturę i wydaje się, że nie wiem, kiedy idziemy do Luwru, do Muzeum Narodowego, patrzymy na obraz znanego malarza i tak dalej, to no, gdzieś istotny jest nasz jakiś, powiedzmy, background kulturowy. W inny sposób konsumujemy takie dzieło, które jest, nie mam nic złego na myśli, ale w jakiś tam sposób jest obciążone historycznie, tak, gdzieś powstawało kiedyś w jakiejś epoce, z tym się wiąże jakiś tam kawał kultury, całego takiego tła czasowego, historycznego, a tu bierzemy udział w czymś, co w pewnym sensie dzieje się tu i teraz na naszych, na naszych oczach i jesteśmy w stanie tego doświadczyć. Zacierają się granice pomiędzy jakimś takim dziełem finalnym a procesem tworzenia, no bo technologia daje nam możliwość jakiegoś takiego głębszego wejrzenia i innego w ogóle odczucia sztuki, ale, ale ona w ogóle ma też inny charakter jakby, tak?
Ta korelacja audio i wideo i ten dźwięk immersyjny, o którym przed chwilą rozmawialiśmy, stwierdziłeś, że to być może jest przyszłość, bo jesteśmy teraz świadkami pewnej takiej przemiany. Jak myślisz, do czego nas to doprowadzi?
Tego chyba nie wie nikt, ale wydaje mi się, że imersja będzie się jednak rozgaszczać.
Czy mógłbyś właśnie na jakichś może konkretnych takich przykładach, powiedzmy teraz w naszym kraju, podczas spektakli, być może w, w kinie, być może podczas innych widowisk, koncertów i tak dalej, bo jedno jest pewne, tutaj też to mogliśmy zauważyć, że już nie jest tak, że firmy audio działają same.
Mhm.
Firmom audio często towarzyszą firmy związane z wideo. Ten sam trend obserwowaliśmy na ostatnich targach I S E w Barcelonie. Tam bardzo duży nacisk kładli organizatorzy właśnie na dźwięk i na dźwięk imersyjny. Było specjalne spotkanie z Jean-Michel Jarre'em, prezentacja nowego rodzaju takiego dźwięku i tak dalej, i tak dalej. Czy tego typu przykłady już takich realizacji my możemy już u nas w naszym kraju też gdzieś zobaczyć i czy będziemy właśnie takie rzeczy oglądać w przyszłości?
Ja powiem tak. Mamy na przykład taką inwestycję w Teatrze Polskim w Szczecinie, który realizujemy w sensie takim wykonawczym, tak, realizacji wszystkich systemów, nazwijmy to audio-wideo, tak. To jest bardzo duża inwestycja, bardzo zaawansowany, nowoczesny projekt i tam między innymi zagości nasz timax, czyli procesor dźwięku imersyjnego.
To chyba warto podkreślić, że jest to na razie jedyne takie miejsce w Polsce, prawda?
Są nas, nasza konkurencja też oczywiście ma tego typu rozwiązania i wiem, że takie miejsca już powstają. Natomiast jakby nie czuję się uprawniony, żeby o nich mówić, czy, czy jakieś je recenzować. Nie wszystkie zresztą widziałem i słyszałem. Wiem natomiast, że w Teatrze Polskim w Szczecinie, gdzie, który jest naszą jakby realizacją, tam instalujemy system imersyjny, czyli procesor timax z odpowiednią ilością głośników i systemem zaprojektowanym pod imersję. I to, o, o czym chciałbym powiedzieć jakby w tym kontekście i całej naszej rozmowy, to to, że wydaje mi się, że na przykład teatr jest takim miejscem, gdzie mamy grających aktorów, tak, systemy imersyjne z, z tak zwanymi trackerami, yy, czyli z systemami trackującymi, yy, polegającymi na tym, że procesor śledzi ruch aktora wyposażonego, nazwijmy to w uproszczeniu czujnik, rodzaj sensora, który jest trackowany, czyli śledzony przez system, odzwierciedla nam w dźwięku ruch aktora, tak, w obrębie sceny. Ponieważ kiedy mamy do czynienia, no to daje taki efekt, że, że gdybyśmy sobie, okej, Bo, bo nie chcę się za bardzo zagłębiać w szczegóły takie stricte techniczne, natomiast gdybyśmy przeciwstawili takiemu klasycznemu systemowi stereo system imersyjny, no to on w swojej architekturze i konfiguracji polega między innymi na tym, że do zbudowania i skonfigurowania systemu imersyjnego musimy użyć znacznie większej ilości głośników niż w klasycznym systemie stereo.
Czyli jaki to daje efekt? Bo, bo właśnie trudno jest wyobrazić sobie to.
No bo klasyczny system stereo to jest lewy, prawy.
No to są dwa.
Natomiast w systemie imersyjnym kanałów, a tym samym punktów odniesienia jest znacznie więcej po to, żebyśmy mogli, nazwijmy to dla uproszczenia, wprowadzać ten dźwięk w ruch i nadawać mu ten aspekt imersyjności. I teraz trakowanie polega na tym, że aktor przebywający na scenie, kiedy się przemieszcza, procesor na zasadzie takiego multipanoramingu nieklasycznego lewo-prawo odzwierciedla w tym całym systemie głośnikowym ruch aktora na przykład. Tak? No więc jesteśmy, możemy sobie wyobrazić, yy, jakie cuda możemy tworzyć w czasie spektaklu teatralnego, yy, wyposażając aktorów w trackery.
No tak, bo to otwiera jakby nowy rodzaj mm, wrażliwości, nowy rodzaj y, myślenia o...
Ja bym wręcz powiedział, że to jest nowy, w sensie odbioru to jest taki nowy wymiar wręcz bym powiedział, tak? Gdybyśmy myśleli w takich kategoriach dwa D, trzy D, cztery D i tak dalej, to w odniesieniu do klasycznego systemu stereo to, no to jest mniej więcej taka różnica, jak, jeśli można takim uproszczeniem się posłużyć, jak między dwa D a, a trzy D. Ten...
No ja już mam z tyłu głowy wszelkie widowiska musicalowo, operowo, koncertowe, gdzie jak wiadomo dźwięk gra i muzyka i, i, i śpiew pierwsze skrzypce i to może totalnie zmienić rodzaj doznania.
Mhm. Zdecydowanie. No, drugie zastosowanie. Wyobraźmy sobie filharmonię i orkiestrę symfoniczną osiemdziesięcioosobową, duży skład, gdzie mamy kwintet, tak, czyli pierwsze, drugie skrzypce, altówki, wiolonczele, kontrabasy, z tyłu instrumenty dęte, blaszane, drewniane, czyli no, monstrualny twór, którym jest orkiestra, wspaniale brzmiący, wspomożony systemem imersyjnym, który przenosi nas z takiego słuchania koncertu in front, siedzimy na widowni, a tam mamy scenę, kiedy można dopowiedzieć jakby brzmienie tej orkiestry w taki sposób, że znajdujemy się w samym jej środku. Po pierwsze skrzypce grają tu, tu grają drugie.
Tak, ale tu już wychodzimy już absolutnie poza sztukę wykonywaną na żywo. Yy, pojawiają się pytania, co by, co, co by na to powiedział kompozytor i, i, i no właśnie.
No, no, na tym polega imer-, to jest imersja. I, te, i, te, I teraz jeśli chodzi o przyszłość, to pytanie, czy to się przyjmie, czy nie, czas pokaże, tak?
No właśnie, bo to, o czym mówisz, to są rzeczy zupełnie jakby niespotykane, nowe. Myślę, że wszyscy gdzieś tam z tyłu głowy na nie czekamy i chcielibyśmy tego spróbować i sami się przekonać, jak, jak to będzie brzmiało, jak to będzie też wyglądało, bo ten dźwięk też wygląda dzięki temu, że tak jak powiedziałeś, ten dźwięk jest teraz w korelacji z wideo i są już takie miejsca na świecie, gdzie możemy to zobaczyć.
Mhm.
Bardzo dziękuję za, za, za rozmowę i mam nadzieję, jak uda wam się zrobić taką realizację do końca, będziemy mogli z wami o tym też porozmawiać.
Dziękuję. Niedługo kończymy Teatr Polski w Szczecinie i kiedy już ruszy pełną parą, zapraszamy.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.